Siema, siema, witam was w dzisiejszym odcinku, witam na nowym filmie. Nowy sezon na Fortnite OG wystartował, sezon czwarty, a jak co sezon OG, Snajper robi odcinek pogadankowy. Także generalnie na początku zostawcie łapkę, zostawcie suba, wpiszcie kodzik w sklepie snajper_fort_ety, z góry bardzo dziękuję. No i co, przypominam, że na kanale były wyniki ostatnio, więc weźcie sobie, sprawdźcie, czy nie wygraliście przypadkiem filmu, bo może akurat to wy wygraliście i żebyście odebrali nagrodę, bo inaczej nagroda wam przepadnie, jeśli nie odbierzecie do końca tego miesiąca. Nowy sezon wystartował i niedługo też i nowy konkurs wystartuje na moim kanale, bo nowy sezon następny dopiero startuje w sierpniu, no a teraz mamy czerwiec, także coś w międzyczasie trzeba jakiś konkurs dla was zrobić. No i zobaczymy, co to jeszcze będzie. Nie wiem jeszcze, co to będzie, ale wiem, że będzie. No i co? Generalnie te filmy nigdy nie są montowane, tak żeby, wiecie, każdy wiedział to, bo są to takie właśnie bardziej filmy pogadankowe, tak żebyśmy sobie porozmawiali. Wy możecie również pisać komentarze i jak znowu będzie jakiś film pogadankowy, to znowu będę odpowiadał na przykład na te pytania. Ostatnio pytał ktoś, czy właśnie będą jakieś jeszcze konkursy. No to odpowiadając na to w skrócie, to tak, będą konkursy. O ile fałdolcy i kiedy, no to myślę, że w tym miesiącu i prawdopodobnie będzie to 13 tysięcy fałdolcy, ale co do dokładnych zasad i tak dalej, no to będziecie musieli poczekać na film związany z konkursem. I przy okazji musicie wpisywać kod w sklepie, bo jak jest więcej osób na kodzie, im jest więcej osób na kodzie, tym więcej konkursów dla was jest jakby i rozdań. Także tak to się prezentuje, tak to wygląda. A ja idę podjeżdżać ludzi i fajnie, gdybym miał pompę, bo tak bez pompy to trochę lipa. Poleciałem na tą wypasioną wyrwę, bo to jednak taka jedna z OP miejscówek, która jest naprawdę fajna. I słyszałem, że podobno ma być event na koniec sezonu związany z rakietą. Kurczę, uciekł ktoś. Dobra, potrzebuję pompy. O, tutaj się zawsze latało. A tu w ogóle potem drzewa były, tylko nie pamiętam już, od którego sezonu były te drzewa. Aha, aha, ała, ała, ała. Dobra, ziomek, co mi dał spraya. A MK tu leży tylko. Kurde, ten ziomek tam kampi, nie? Ten mu czopki rzuca z góry. Dobra. Luz, luz, luz. Trzeba jakoś się przetransportować, dobra. Jest lipa.
Dobra, jest mega lipa, jest mega lipa, ale dam radę. Jakoś się przetransportuję. Dobra, żyję. Dobra, tu mam nadzieję, że nikt nie kampi. Jak nikt nie kampi, to jest mega luz. Dobra, nikt nie kampił, także uciekamy stąd. Ej, wózek! On działa? Tak, działa, to jest OG wózek, widzu. Niektórzy nawet nie grali jeszcze w tych sezonach. Możecie w ogóle napisać, od kiedy gracie w Fortnite. Jestem mega ciekaw akurat tej sprawy, od kiedy gracie. Nie wiem, czy też od tego sezonu nie zostały dodane jabłka, ale mogę się tak naprawdę mylić. O, jest w ogóle quest, żeby pokonać dystans jadąc wózkiem sklepowym. Okej, ciekawe. Dobra, może tu coś jest, proszę. Nie ma tu leczenia. O, a w piątym sezonie, bo ja pamiętam, bo ja grałem wtedy, pojawia się tutaj gniazdko golfowe. Dobra. Szukamy jedzenia, znaczy jedzenia, bandaży, czegokolwiek, kurczę no. Trochę lipa, trochę lipa z leczeniem. Bardzo mi się to nie podoba. Oj, tu coś jest. Tak, to jest ten sezon, tutaj się jabłka pojawiły. Tylko czy one są do jedzenia? Tak, są do jedzenia. No to jemy jabłuszka. O kurde, ziomek tam jest. No ale ten rewolwer był słaby kiedyś. No nie no, kiedyś w sumie był dobry, tylko po prostu usunęli go z gry i zapomniałem, jak się nim gra. Dobra, ziomek dostał 36 i od razu uciekł ode mnie. Dobrze, to dobrze, ja się cieszę, że tak zrobił. Dobra, lecę tutaj na ten domek, bo mi się wydaje, że on nie był lutowany. Dobrze, że go trafiłem, bo przynajmniej się trochę przestraszył i zmienił pozycję lotu. Także bardzo mi się to podoba. O, jest potka, super. Jest potka, także potką się uleczymy. A jeśli dotrwaliście do tego momentu, to możecie napisać w komentarzu Skibidi, a ja przypnę wam serduszko i zobaczymy, ile osób dotrwało do 6 minuty tego filmu. No bo czasami, wiadomo, ktoś może nie oglądać do końca, a raczej mało osób będzie oglądać te filmy do końca, no bo są to takie filmy typowo pogadankowe. No raczej mało osób do takich filmów je obiadek, chyba że ktoś je, no to smacznego. Ale to jest taka zwykła gierka, zapraszam was też na Discorda, bo niedługo więcej filmów znowu z widzami. Fajnie by było mieć tych widzów, żeby w ogóle było z kim nagrywać. No i co? No i to tyle, nie?
Dobra, mamy dużą potę. O, to fajne. Tylko że mi się wydaje, że to nic nam nie da, nie? To się... Ale dobra, wezmę te C4. Ja mam w ogóle bandaże, się uleczę nimi. I poleciałbym na Akry Anarchii. Zobaczyć, co tam się dzieje. Tu jest też karką. O, to, o, tu jest rift. Nie da się rifta oznaczać, okej. Dobra, jest rift i są jabłka, więc jak najbardziej zjemy jabłka. I polecimy riftem. O, dostałem asystę za kogoś. Dobra. Szukam ziomeczka, szukam ziomeczka. Fajnie. Ja bym się cieszył w ogóle, jak gdyby double pompa została na zawsze, nie? Serio. Double pompa to jest rzecz, którą ja tak kocham. Na tym trybie. Ej, no nie ma tu nikogo, nie? Nie ma tu nikogo. Może tu coś jest. O, i jest wolna pompa. Są nawet dwie A nie, to nie jest wolna. Dobra, ale to jest wolna. Tak, od tego sezonu jeszcze nie było tej blokady. To dalej jest wolna pompa. Let's go. Szkoda, że usunęli double pompę. Fajne to było. Akurat. Jedna z lepszych rzeczy, jaka była. A usunęli ją, bo ludzie płakali, że jest za dobra. A teraz ludzie są tacy dobrzy, że jedyne, co by ich pokonało, to właśnie double pompa. Ale Epic niestety już nie przywróci raczej. Także szkoda, szkoda. A ja double pompę lubiłem i to mocno. Mega spoko była. O, Ford. Ford jeszcze wtedy był... O, fioletowy Ford. To ciekawe. Ale w ogóle oni powinni OG wtedy teraz movement wprowadzić na ten tryb, bo przez to, że tu nie ma OG movementu, to nie jest to samo, nie? Powinien być OG movement, że nie można się podciągać i w ogóle. Bo tak to trochę nie jest to samo, nie? Możecie napisać, co o tym uważacie, ale moim zdaniem powinien być OG movement. Ja w ogóle tu nikogo nie widzę, ludzie, tu nikogo nie ma, no. Ej, dobra, muszę kogoś podjechać, bo naprawdę taka stypa tu się dzieje, że to jest hit. A to jest chyba w ogóle jeszcze sezon, w którym jabłka są, ale nie można ich do ekwipunku, nie? Ta. Na tym karkołomnym kinie nie byłem. Ja mam w ogóle już 14 karnet. Możecie napisać, który macie karnet już w tym sezonie. Ja mam 14, możliwe, że do końca tej gry to nawet i 15 wbiję. Dobra, lecę na dropa chyba.
Jest tu kto? Nie ma. A jest, patrz, leci tu ktoś. Krzaczek jakiś leci. Koleżko, to moje. Zostaw mojego... Mój drop, ej. Dobra, double pompa. Dobra, C4. 107. No jakiś nowy gracz to jest. To już nie jakiś OG. Ziomek jest jakiś nowy. Przecież on, jakim on gra skinem, ty? Jeszcze chciał launchpada mojego służyć. Dobra, git. Co tu w ogóle wypadło? Aha, dwa razy fort. No to nie wiem, zrobię tak i tak. Nie wiem, po co mi dwa forty. Aha, czekaj, ty. Ja tego krzaka to w sumie założę. I mam dwa launchpady, trzy trapy. Spróbujemy jakiegoś killa z trapa zrobić, ty. To by było mocne akurat. Dobra, biorę to i to. I dawaj tego launchpada i polecimy gdzieś. A tu jest w ogóle limit 1000 matsów, człowieku. Jaki luksus. Dobra, tu jest rift. Wlecę w tego rifta. 15 osób żyje. Dosyć spoko. Spróbujemy może polecieć na ten drop, który jest po drugiej stronie mapy. Nie wiem, ziomek chłopie dotrwał do top 15, a był tak fatalny, że to jest hit, nie? To jest hit. Oj, tu chyba ktoś może być na środku. Szczerze myślałem, że się wywalę już na początku, bo tak to tam wyglądało. Ale zapowiada się dosyć dobrze. Dobra, ja wlecę w tego launchpada. Okej. Wow, tutaj jakaś gruba zadyma się działa. Tu mam rifta, wlecę w tego rifta. 11 osób żyje. Spróbujemy zrobić wina. Ciekawe, czy jest jakiś nowy parasol za wina na OG. Raczej powinien być. O, jest ziomek. Jest ziomek. Wlatuję w niego. Raz się żyje, yolo. Dead. Jeden. Dał mi w nogę. Nie, ja to zginę. Ja nie mam potek. Dead. Nie mam potek, żeby się uleczyć, nie? To jest najgorsze. 8 trapów.
Dobra, dam mu wejść. Kurde, no nie mam tych potek. To akurat mega słabo, nie? Tak szczerze. Dobra. Jest okej. Potrzebowałbym potek. Dobra, tu są potki. Dawaj, szybko się uleczę tą jedną. No on się też leczy. To jest pseudo OG gracz. Bo to widać po nim. Ziomal próbuje udawać OG. Dobra, leży. Pseudo OG gracz to był. Było po nim widać to mocno. Że to jakiś pseudo OG. Ziomek kupił se skin jakiegoś OG. Myślał, że jest OG, nie? Ajajaj. Niestety, bratku. Unlucky. Unlucky. Myślałem, że tu jest ziomek, bo ten krzak tak podejrzanie wyglądał. Dobra, wezmę sobie te potki. Tu mam... Chłopie, tu były potki. Dobra, luksus. Ej, dobra, wypiję tą potkę, bo tu jest jeszcze jedna chyba. Czy tam ile? Mam 4 launchpady, więc w sumie mogę latać cały czas. I też to zrobię. Nie wiem, gdzie są ludzie, więc też nie będę jakoś podjeżdżał, ale zostały 4 osoby, więc raczej mamy wina na odcinku, coś mi się tak wydaje. Oj, widzę ziomeczka, ziomeczek się tu zbudował. Także niestety robimy mu dojazd. Bardzo mi przykro kolego, który leczy się właśnie ogniskiem. Oj, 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 oj. Pseudo OG znowu. Kocham osoby, które są pseudo OG, próbują udawać kogoś, kim nie są. Ajajaj, prawie go trafiłem.
Leży. Ty, co jest? Palę się. Dobra, żyję. Dobra, jest okej. Jest okej. Dobra, mam fulla. I podjeżdżam kolejną osobę. Kurde. I kolejna osoba będzie podjeżdżana. Myślę, że w tym domku ktoś może być. Coś mi się tak wydaje. Nie ma tu nikogo. Ale trapa tu postawię jak najbardziej. Czemu nie mogę trapów wycyknąć? O, mogę. Dobra, udało się. Tu też postawię trapa. Szczerze nie wiem, gdzie mogą być już ludzie, nie? Jestem na dwójkę zostałem. Ale nie wiem, gdzie oni są, nie? To jest najgorsze, tak naprawdę. Metal, dobra, ja to kupię tą potkę. Ktoś się strzela, czy się wydawało tu? Ta, jest tu ktoś. Wow. Minus 90. Okej. No, let's go. Leży. Nie wiem, gdzie jest last. A, próbuję podjeżdżać, ziomal. Czekaj, ziomek, przeładuję sobie tylko rzeczy. Dzięki. Ała! Nie zauważyłem go. Ej, mam pomysł.
Oj, zły pomysł. Nie no, nie chcę tego tak głupio przegrać. Nie! Co ja zrobiłem? Czemu tam się ściana nie chciała postawić? Nie no dobra, jakby się ściana postawiła, a nie zbugowało tryb znowu, to bym wygrał. Jakie gówno, nie mogę. Dobra, dzięki za film. Nie no, mega beka z tego Fortnite'a. Czemu tam się ściana nie postawiła? Dobra, trzymajcie się, narka, do następnego, cześć.